Kjære alle sammen.
Szanowni Państwo, dzisiaj w parlamencie poinformowałam o rządowych planach otwarcia Norwegii.
Jeg har i dag om regjeringens plan for gjenåpning av Norge. Formålet med gjenåpningsplanen er å skape forutsigbarhet.
Celem planu ponownego otwarcia jest zapewnienie przewidywalności.
Så er det nok sånn at mange har håpet på klare datoer for når vi kan åpne igjen samfunnet vårt.
Wielu pewnie miało nadzieję na konkretne daty ponownego otwarcia naszego społeczeństwa.
Og jeg skulle ha frem det.
Ja również chciałabym móc takie zaprezentować.
Det er altså mye som fortsatt er usikkert, og da ville faktisk ikke fastlagte datoer noe forutsigbarhet.
Ale gdy tak wiele nadal jest niepewne, to podanie konkretnych dat nie dostarczyłoby nam przewidywalności.
Vi vet jo alle godt hvordan
Wiemy przecież doskonale, jak wirus COVID-19 się obecnie zachowuje i z czym musimy się mierzyć i jak planować, zarówno jeśli chodzi o warianty wirusa i to, czego możemy oczekiwać po szczepionkach.
covid-19-viruset oppfører seg for tiden. Det forandrer hvilke vi måtte takle og planlegge både når det gjelder varianter og hva vi kan vente oss vaksiner, det vet vi jo ikke helt. I stedet for konkrete datoer gjør vi gjenåpningsplanen klar hvilke forutsetninger det blir lett.
Zamiast konkretnych dat wyjaśniamy w planie ponownego otwarcia, jakie warunki muszą być spełnione, by wprowadzić złagodzenia.
Vi bygger på data,
Opieramy się na danych, nie na datach i powiemy wyraźnie, w jakiej kolejności otworzymy różne części społeczeństwa.
tydelig hvilke rekkefølge deler av samfunnet. Vi har stått i denne krisen og skal krisen sammen.
Jesteśmy w tym kryzysie razem i razem z niego wyjdziemy. Ponownie otwarcie będzie się odbywało stopniowo i w sposób kontrolowany.
Gjenåpningen vil skje kontrollert trinnvis.
Kiedy otworzymy jeden poziom, odczekamy okres około 3 tygodni, zanim przejdziemy dalej.
Ett trinn så vil vi vente om lag 3 uker før vi
Kiedy dostrzeżemy, że jest bezpiecznie i że zakażenie wzrasta, będziemy mogli przejść dalej do następnego poziomu planu.
vi går videre. Gjenåpningsplanen består av en
Plan ponownego otwarcia składa się z 4 kroków i zawiera przegląd działań, które będą łagodzone na każdym z etapów.
trinnet som egentlig er forberedende trinn, er å reversere alle eller deler av de innstramningene vi gjorde før påske.
Pierwszym krokiem, który właściwie jest krokiem przygotowawczym, jest zmianą wszystkich lub części obostrzeń, które wprowadzaliśmy przed Wielkanocą.
De varer i utgangspunktet april.
Trwają one z założenia do 14 kwietnia, a zatem do przyszłego tygodnia.
Trinn 2 vil med dagens
Drugi krok przy dzisiejszym rozwoju epidemii i tempie szczepień najwcześniej będzie się mógł odbyć w drugiej połowie maja.
for vaksinasjon ta til i siste halvdel av mai. Nå har jeg ikke gjennomgå alle detaljene i de fire trinnene.
Nie mam zamiaru opowiadać o szczegółach tych 4 kroków, które znajdują się w moim komunikacie dla parlamentu, ale warto pamiętać o myśli przewodniej.
De står hovedtanken bak likevel viktig å ha med seg. Det er de samme prioriteringene som vi har hatt
To te same priorytety, które mamy od marca zeszłego roku, które będą podstawą do tego, co może się kiedy otworzyć.
som ligger til grunn for hva vi prioriterer barn, deretter hensyn til arbeidsplasser og næringsliv.
Dzieci i młodzież są priorytetem w pierwszej kolejności, następnie podejmiemy kwestię miejsc pracy i gospodarki.
Så viktig når man leser planen at
Przy czytaniu planu ważne jest, by pamiętać o tym, że może się on zmienić, między innymi opierając się na wiedzy, w jaki sposób się zarażamy i na podstawie doświadczeń, które zbierzemy w trakcie ponownego otwarcia.
på hvordan vi smitter og de erfaringer vi gjør gjennom Det kan også bli nødvendig å gå
Konieczne mogą być również bardziej stopniowe działania.
i tillegg, det er enda litt vanskeligere, så kan
Dodatkowo, żeby jeszcze sprawę utrudnić, to lokalne i regionalne ogniska zakażeń mogą okresowo wprowadzić ostrzejsze zasady dla niektórych, tak jak wszyscy do tej pory już się do tego przyzwyczaili.
de strenge det er jo vi alle til. Så er det helt sikkert mange som
Wiele osób może pomyśleć, że odbywa się to za wolno, że powinniśmy otworzyć się szybciej.
burde gjøre det. Vi lengter alle
Tęsknimy za normalnym życiem z podróżami, aktywnościami, spotkaniami z większą liczbą przyjaciół.
reising, aktiviteter, større hverdag.
Ale istnieje równowaga. Musimy, tak jak to miało miejsce cały czas, wstrzymać stopień zakażeń i ilości hospitalizacji.
Hele tiden antallet sykehusinnleggelser nede.
Nie wolno nam stracić kontroli. Musimy jednak cieszyć się z powodu jaśniejszych momentów, tak jak to, że liczba zakażeń w Norwegii wygląda na to, że się wypłaszcza, że szczepionki wydają się mieć dobry efekt na rozprzestrzenienie wirusa, że poddany został milion dawek szczepionki, że szczepienia od tego tygodnia będą odbywać się intensywniej.
Vi altså likevel vaksinene 1 million vaksinedoser. Alt er klare forutsetninger
To wszystko to jasne warunki planu ponownego otwarcia zaprezentowanego dziś przez rząd.
regjeringen i dag har presentert.